Cześć, tu sołtys wsi Żabice, Paweł Bujak. Zapraszam Was do naszej malowniczej wioski z rechotem. Nie lubimy nic nie robienia, stąd te wszystkie działania, które mają poprawić funkcjonalność i rozpoznawalność naszej wsi w okolicy. Bo na przykład takie tabliczki adresowe pomagają naszym listonoszom, kurierom, gościom, czy nawet służbom pogotowia ratunkowego znaleźć szybciej dany adres w nagłych wypadkach.
Ja się bardzo cieszę, że w Żabicach tak prężnie mieszkańcy działają wraz z sołtysem. Chciałbym serdecznie podziękować panu Pawłowi Bujakowi za tą inicjatywę z żabkami. No jakby nie było, Żabice to taka nasza chocianowska i chyba regionalna stolica żabek. Piękne numery przy posesjach, różnego rodzaju żaby porozstawiane po wsi, no wioska tematyczna pełną parą. Piękna inicjatywa, super zaangażowanie. No, nasz radny Paweł Bujak to taki skromny człowiek, widać pracowity i tutaj powiem to, czego on zapewne nie powie. On poświęca bardzo dużo czasu na, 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 na tego rodzaju inicjatywy i też tego prywatnego. Tutaj też wielkie ukłony dla rodziny, która toleruje to, że Paweł działa dla społeczności. Takich społeczników nam w gminie potrzeba. No też trzeba zaznaczyć, że to już taka, to już taki stały zwyczaj, gdzie radni Chocianów dwa tysiące dwadzieścia trzy przeznaczają nie tylko diety, ale też i swoje prywatne pensje na działania dla mieszkańców i tutaj akurat w tych super okolicznościach, pięknych żabkach mamy okazję to zobaczyć. Te żaby cieszą, żabki, żabice. Jest to dobrze kojarzone, jakby nie było. I takich wiosek tematycznych jak najbardziej w gminie Chocianów nam potrzeba.
Moja pasja zaczęła się, jak moja córka Aldonka zaczęła wyszywać i to mi się spodobało. I zaczęłam różne obrazy wyszywać, małe, duże. Największy obraz to była y, Ostatnia Wieczerza. Duży obraz to zajęło mi to prawie rok, ale pomalutku wyszyłam jego. Teraz różne ozdoby choinkowe robię na szydełku. Też moja siostra mnie nauczyła. <laughs> Tak mi się spodobało i zaczęłam robić różne aniołki, gwiazdki. Chatki z piernika tak samo robię. To uwielbiam i robię.
Tak to się zaczęło. Dzieci chodziły do szkoły. No i tak prace były plastyczne, no i z nimi potem wykonywałam. No i tak takie zainteresowanie później w wolnym czasie. Zaczęłam sobie tak wykonywać i jedną zrobiłam, potem drugą, no i tak potem już później przychodziło coś jeszcze, było ciekawe i tak szło. No metodą kupuję kulki styropianowe, no i potem wstążeczki, szpileczki, cekiny. No i tak z tego wszystkiego potem tworzę.
Mamy taki nieduży ogródek, gdzie sadzimy sobie warzywa, wolne od herbicydów. Wszystkie nasionka, które siejemy, staramy się pielęgnować, odchwaszczać rękoma. No od wielu lat, no już tak myślę, koło dziesięć lat to uprawiam. My uprawiamy z mężem oczywiście. Także no, staramy się to uprawiać jak najzdrowiej. Tak jak wspomniałam, wolnych od herbicydów i od chemicznych środków. Zainteresowanie jest. Oczywiście dużo jest przyjezdnych, którzy raz wzięli u mnie, kupili, tak wszyscy ci, kto już, którzy kupili, wracają tutaj po uprawy takie właśnie z ogródka, bo taki większy ogródek. Bardzo gorąco zachęcam wszystkich chętnych do e, kupowania u mnie warzyw, pomidorków świeżych, ogóreczków do przekąski na, na przetwory, a warzywa są od nowalijek do korzeniowych upraw.
Staramy się działać w naszej wiosce na rzecz dzieci przede wszystkim, czyli organizacją różnych imprez typu Mikołajki, Dzień Dziecka, zabawy karnawałowe dla dzieci. No niestety ze względu na pandemię, jaka teraz panuje w naszym kraju, musieliśmy przerwać te działania, ale zaczęliśmy działać na rzecz naszej wioski, bardziej upiększając ją choćby nawet numerami z ładnymi żabkami, ustrajając różnymi figurami żab, do czego zachęcamy również wszystkich naszych mieszkańców, aby jak najładniej wyglądała nasza wioska, żeby zachęcić wszystkich, żeby nas odwiedzali.
Wspólnie tu razem z sołtysem próbujemy zrobić tutaj tematyczną taką wioskę w formie żab i w ogóle różnych tutaj jakichś przedmiotów, gadżetów. No, z całą społecznością tutaj staramy się zrobić, nie wiem, jak najpiękniejszy, najpiękniejszą wioskę. Tak, tak żeby było, nie wiem, no, coraz bardziej ładnie, kolorowo i żeby wszyscy byli zadowoleni, fajnie Widać zresztą to po uśmiechach mieszkańców i przejeżdżających ludzi, którzy w ogóle tu zatrzymują się, zaglądają, patrzą, uśmiechają się. Nawet jak dzieci jeżdżą do szkoły autobusem, tak samo widać uśmiechy na, na twarzach dzieci.